Siemanko, z tej strony Janek, a to jest pierwszy odcinek z The Elder Scrolls Skyrim. W tej serii poprowadzę powieść bohatera, którego stworzymy tutaj, tak. Więc bez zbędnego gadania zaczynajmy. Okej. Mamy taki, mamy początek. Trochę ciemno tutaj. Ciekawe, gdzie nas wiozą.
Ej, ty!
O.
Nareszcie, dość już tego spania.
O, siema.
Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric? Jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem.
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
A jednak.
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
Z koło brzegu.
A co cię to obchodzi?
<laughs>
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
O ludzie.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Co?
Dobrze, miejmy to już za sobą.
O kurde.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Może. Ale nie wiadomo.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat. Wygląda tak, jak je zapamiętałem.
No to się cieszę.
Zabawne.
Ki możesz.
Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
No to okej.
Wejdź do środka, maluchu.
Ale się stało jak stało.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Tak, tato.
Wyładować tych więźniów z wozu! Biegiem!
Dobra.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy.
No dobra. Czyli tutaj się kończy nasza podróż.
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
<laughs> No dobra.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
No i idziemy.
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału.
Podchodzić do pieńka, gdy usłyszycie swoje imię.
To pomyłka.
Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Dobra.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
O, lista.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Ale i skazany jesteś.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
O, trzeba było go zacząć? Nie.
Zaraz.
To teraz masz.
Ej ty, podejdź tu. Kim jesteś?
Okej, czyli tworzymy swoją postać. Ja już wiem, kim mniej więcej będę grał. Leśnym elfem będę grał. Dobra. A, tutaj. Idź, płeć, mężczyzna. Domyśl zostawię. Cień skóry. Będę taki żółty bardziej. Taki o sobie. A co do głowy, to nie będę wam pokazywał za bardzo. Ja to wytnę i widzimy się za chwilę. Dobra. Zero. Pył taki. Chyba bez pyłu.
Dobra. Okej. Okej, powiedzmy, że tak będzie wyglądać nasza postać. Więc gotowe. Czy chcę zakończyć? Tak. I nazwiemy ją Telmir, żeby nie było. Enter.
Rzadko który elf wybiera się na samotną podróż do Skyrim. Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Puszczy Walen. Za kapitanem, więźniu.
Dobrze, przynajmniej wiedzą, kto zginął. Nie żeby coś. No dobra, idziemy. No, będzie to seria, jak mówiłem wcześniej.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera.
Mam zamiar z tego serię zrobić.
Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
I naszym celem to będzie, że będzie opcja albo do cesarskich dołączymy, albo do gromowładnych. Ja wybiorę, że dołączymy do cesarskich.
Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Bo bardziej lubię cesarskich niż Skyrim. No, dobrze. Zróbcie z nim porządek.
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie.
Trochę się zesrałem.
Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej śmierci.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
To wy jesteście, jak sobie życzysz.
No i po co? Po co się poświęcasz? Kościół.
No dalej!
O kurwa.
Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
A można perspektywę zmienić na trzecioosobową?
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy.
Bo nie podoba mi się taka.
Możecie powiedzieć o sobie to samo?
O, ho, ho. No i po, no i po gościu.
Wy cesarskie gnidy!
Tak! Dobrze! Jej!
Śmierć gromowładnym!
Chuj, że z Velen pochodzę.
Nieustraszony aż do śmierci.
Cesarstwo rządzi.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
No i znowu.
Znowu. Słyszysz?
Czyżby spok?
Powiedziałam, następny więzień.
Hmm.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
O, czyli ja, okej. Okay. No dobra.
Cóż to ma być na otchłań?
Hmm.
Wartownicy, co widzicie?
Oho.
Smok!
Smok. Dobra. Czyli teraz trzeba spierdalać.
Ej, leśny elfie! Wstawaj! Dalej, bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy.
Dobra. Możemy się poruszać. Dobra, idziemy. Dobra.
Jarlu Ulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
No, prawda. Dobra. Eee, no to ja idę.
Musimy się ruszyć natychmiast! Musimy oczyścić...
Wow, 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 wow. Cofaj się, cofaj. Uuu! Dobra. Okej, gdzie teraz? Okej, skaczemy. Kurde. Straciłem zdrowie, część.
Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
Tak jest, synu.
Toron!
Nie zawiedź mnie.
Pomóż mnie! Wszyscy cofnąć się!
A!
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie!
Dobrze, trzymam się.
Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze!
Ja zapiszę. Dobra, idziemy. Up.
Trzymaj się muru!
No, trzymam się, trzymam. Typie. O, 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 o.
O, mordo. A to Alduin jest, o Boże. O Boże. Nie wiem, kto wie, ale tak zaspoileruję, będziemy z nim walczyć. Bo już grałem w Skyrim.
Zostaliśmy tylko my! Trzymaj się blisko!
Dobra, idziemy.
Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Eee, tobie nie ufam, idziemy.
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Słuchaj, typie, ja tobie nie ufam.
Hej, ty!
Za...
Szybko do grotu!
Dobra, idziemy za ha Hadvarem.
Za mną, więźniu! Idziemy!
Idziemy, idziemy. No, idziemy. Poziom pierwszy. <laughs>
Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasów?
Tak. O, misja. Ucieknij z Helgen.
Powinniśmy iść dalej. Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy.
No, zdejmij mi.
No i proszę.
Super.
Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru.
O! To perspektywę lubię.
Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś na te oparzenia.
O, to jesteśmy my. Dobra. Idę. Przeszukaj skrzynia. R i tab.
Lepiej załóż tę zbroję i
Broń. Miecz. Lekka zbroja. Buty. Dobra.
machnij parę razy tym mieczem. Nie zatrzymujmy się.
Dobra.
To coś jeszcze tam jest.
Okej. No, no, fajnie, fajnie. Czekaj. Sobie przeszukam wszystko. O, hełm. I złoto. Dobra. A tu jest pusto, okej. Przedmioty. Ja, bo ja hełm mam. O. No i teraz lepiej. Coś tu jest? Nie, dobra, idziemy. Idziemy. Nie zatrzymujmy się. Nie, tędy? Dobra, tędy. Okej. Okay.
Słyszysz to? Gromowładni. Może da się z nimi dogadać.
Okay.
Nie damy się wziąć żywcem!
Pitole.
Chcesz umrzeć, niech tak będzie.
Chodź tu. Dobra. O ty. No, o, ho, ho. Kobieta.
Zobaczmy, czy uda mi się otworzyć
Poczekaj. Wielki miecz. O, rękawice przyda się. Eee, futrzane rękawice.
te drzwi.
Jeszcze ją przeszukajmy. O! Tarcza. Poczekaj. Yy, strój. Tarcza. No, mam tarczę, super.
Chodźmy!
A, yy, tutaj jeszcze jest. O, topór. Dzięki. Topór się przyda.
Dobra, ale wiecie co? To będzie na razie na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć. Tak. Zobaczmy, jak wyszło.